Pożar w Tworkach albo w innych czubkach czy u Bożego Jana. Źle się dzieje w domu dla nerwowych i nie jest to bynajmniej metafora sytuacji w naszym kraju, choć oczywiście może być. Niewidoczna od czasu wyborów Magdalena Biejat dzięki wirtualnej Polsce dokonała lotu nad kukułczym gniazdem i podniosła alarm. W zakładzie dla zdrowych inaczej pod Pruszkowem dzieją się ponoć rzeczy straszne, a wspomniany pożar był jedynie urozmaiceniem rzeczywistości, w której pacjenci są głodzeni, zastraszani, odbywa im się prawa wizyt i tak dalej. Sytuacja skądinąd w tym obiekcie nie powinna dziwić, skoro dookoła dzieje się mnóstwo rzeczy dalekich od normalności. Czy można uznać za zdrowego na umyśle ministra sprawiedliwości, który chciałby wsadzić szefa Trybunału Konstytucyjnego, usunąć pierwszą prezes Sądu Najwyższego i odebrać niezawisłość urzędującemu sędziemu? Czy normalne jest aresztowanie byłego ministra tylko po to, by grupka ignorantów spod znaku Sroki spróbowała go przesłuchać? Swoją drogą, czyż sroka nie powinna stać się podstawową jednostką inteligencji? Toż to niezapomniana Anita Błochowiak miałaby minimum pięć srok, Giertych ze dwadzieścia, a Rokita co najmniej sto trzy. Efekt spotkania był łatwy do przewidzenia. Zbyszek Ziobro zaorał komisję, a nawet ją zaziobrował. W dodatku cała historia z poszukiwaniem, ściganiem i zatrzymaniem posła przypominała bardziej kolejną komedię o żandarmie z Saint-Tropez niż działanie poważnego państwa. Osobiście przypomniały mi się ekscesy pachołków Jaruzelskiego z Irchy, inspekcji robotniczej chłops-, robotniczo-chłopskiej, którzy potrafili ścigać czołgiem nielegalnego sprzedawcę batoników po całym bazarze. Oczywiście w gonitwie za Ziobrą wszystko obróciło się przeciw organizatorom i operetkowym komisarzom, którzy dowiedzieli się od y, Ziobry, że są zbiorem osób działających nielegalnie i przestępczo, to też jeszcze się spotkają na sali rozpraw, tyle że w innych rolach. I Ziobro, i Sroczęta. Równocześnie cała Polska usłyszała expressis verbis, że Złotousty Giertych jest złodziejem, który organizował na dużą skalę proceder wywracania milionów z Polnordu. Osławiony Pegasus nie służył ściganiu opozycji, ale groźnych przestępców. A że przy okazji e, e, dowiedzieliśmy się, że niektórzy z nich to bliscy współpracownicy Donalda Tuska, to już wina Tuska, a nie śledczych.
Podobno w sprawie Sławomira Nowaka też nie chodziło o jego złote zegarki, tylko wielką korupcję na skalę wykraczającą daleko poza Polskę. I po co wam to było? Ale jedna komisja nie wyczerpuje absurdów. Jak się nie mamy bawić do łez, widząc, że czołowy wojownik wyprawy antykrzyżowej Rafalala T. wypisuje syna z zajęć przysposobienia seksualnego wymyślonych przez Barbarellę Nowacką. Zaś jedynym pomysłem na wymianę Donaldinia na stolcu premiera jest zastąpienie go Sikorem. Tylko pogratulować. Narcyz w miejsce pawia. Inna sprawa, że poza nimi dookoła same buraki. Za to los drugiej osoby w państwie jest co najmniej interesujący. Myślę tu oczywiście o Szymonku. Okazuje się, że nie chce on już być w Wysokiej Izbie, nie kocha wysokiej laski, chce posadę wysokiego komisarza do spraw uchodźców. I to sporo tłumaczy. Wielu zachodziło w głowę, dlaczego ostatnio marszałek zachowywał się podejrzanie przyzwoicie. Teraz wiadomo, ani chybi dostał cynk. Posada za przyzwoitość. Nie poprzesz zamachu stanu, Stany Zjednoczone o tobie nie zapomną. Lepsz przy Pax Americana niż Unia rozbębłana. A w kraju? Po nas choćby czarzasty. Z pewnością dorobek konferencjerski i doświadczenie z T V N-u predestynują Szymona do zajęcia każdego stanowiska polegającego na gadaniu. Mogę też sobie wyobrazić, jak przydadzą się łzy po bańce za łezkę nad losem biednych uciekinierów z Somalii, czy empatia wobec głodnych dzieciaczków z Sudanu. Jak osobiście będzie on wyławiać topielców pod Lampedusą i demonstrować solidarność z Gazą, a na wszelki wypadek owinięty gazą i watą. Moja niepewność dotyczy tylko tego, co komisarz Hołownia może zrobić dla nas. Czy zajmie się uchodźcami do Polski, czy z Polski, gdyby sytuacja międzynarodowa zmieniła się na gorszą. Inna sprawa, że moim zdaniem się nie zmieni. Wujek Trump nie dopuści. Jego armia też. Zwłaszcza, że ta armia mężnieje w oczach. Już nie będzie mężczyzn poborowych w spódniczkach, ochotników z dredami i brodami. Wróci dyscyplina, musztra i bojowy duch. A że u nas partia o nazwie dwa pięćdziesiąt zaniknie, I tak bardziej rozmienić się na drobne już nie mogła. Póki co więc należy wesprzeć inicjatywę posłanki Biejat. Ratujmy tworki, zanim wszyscy się w nich znajdziemy. A teraz, kochani, kochani, wiersz. Zauważyłem, że lubicie odwołania do dzieł malarskich. Tym razem więc sięgam po znanego artystę Jean-Louis Davida, słynnego projektanta mundurów napoleońskich, przez które wymarzła wielka armia pod Moskwą. Ale poza tym był to artysta wybitny oraz szczęściarz, ponieważ tylko cudem uniknął gilotyny. A dzieło, któremu chcę się przyjrzeć razem z wami, to Porwanie Sabinek. Choć wedle modernistów to zwykła ohyda, bardzo lubię obrazy Jean-Louis Davida. Fotografia historii, cenne niesłychanie. Śmierć Marata, a zwłaszcza Sabinek porwanie. Lat tysiące przebiegły, lecz wciąż trwa pokusa, by oceniać zdradziecki pomysł Romulusa. Gwałt ze zbrodnią złączony dał sukces totalny. Wszak z niego się narodził nasz Rzym imperialny, który cały glob ziemski swą siłą opryskał, dając prawo, kulturę, chleb oraz igrzyska. Choć można zauważyć, że po wielu wiekach grzech przeszłości się wreszcie odwetu doczekał, bo płyną znów do Rzymu bez żadnej okazji Sabinowie, tym razem z całej Eurazji. Czarni, żółci, beżowi z przeróżnych regionów. Sami samcy. Kobiety zostawili w domu. Te przybędą wraz z dziećmi, hurmą nieprzebraną, gdy poderżnie się gardła już głupim Rzymianom. A na Forum Romanum raduje się dusza, staną znaki proroka, Buddy, Konfucjusza, mocne. Jednak Dawida nie ujrzy ni wariat, bo malarstwa zakaże bezlitosny szariat. A teraz, kochani, kochani, Hejt Park, bardzo dużo na temat emigracji, piosenki Rosiewicza i wszystkich innych wesołych i niewesołych piosenek. Wesele Czesława. Mam nadzieję, że chociaż kilka osób zrozumie, co się dzieje. Kilka tak, ale co z resztą? Opinia Johna Jerry'ego. Ukryta opcja niemiecka w rządzie niszczy Rzeczpospolitą. To bardzo smutne, że dla nich jesteśmy tylko Ten krajczykami. Hanna rymuje. Na kampusie Rafa Lali wszyscy byli ciut zgorzkniali. Wszak nie było tam bonżura, tylko jakaś zmokła kura, co swe żale wylewała, cała Polska to słyszała. Chyba przeszła na nią pora, już nie umknie spod topora. Lis się wnet do niej dobierze, pozostanie tylko pierze. No, lis akurat będzie tę kurę chronił. Radosław. Poziom obecnych politykierów jest żenujący, ale chyba właśnie na to jest popyt. I to kwestia popytu na szmirę wśród głupców, których w Polsce nie brakuje, jest rzeczą najbardziej zastanawiającą. Izabela dziękuję za przypomnienie dawnych piosenek. Tę Rosiewicza, pisze, mam jeszcze na kasecie magnetofonowej, a Grzegorza Ciechowskiego na winylowej. Słucham nadal. Jestem bogoojczyźnianym ten krajczykiem i jestem z tego dumna. Gratuluję. Pisze Dorota P. Dziś jest wręcz moda na wyjazdy z kraju. W internecie chwalą się swoimi domami w Hiszpanii, Portugalii i w innych krajach, namawiając do zakupu, bo w Polsce wkrótce wojna. Jeden cwaniak ze swego domu w Szkocji śmieje się. Wy się będziecie bić o ostatni bochenek chleba, a ja będę tutaj sobie zajadał łososie. Słowem, nastała moda, że tylko frajerzy czują jakąś odpowiedzialność za Polskę. No ja, e, pani Doroto, nie ucieknę do Hiszpanii, tym bardziej, że nie wiem, co jest lepsze. Żyć pod znanym nam zaborem, czy w kalifacie kordobańskim. Marcin e, radzi nie przejmować się ojkofobią jakiegoś jury. E, nie rozumiem też oceniania polskich piosenek przez pryzmat takich konkursów jak Eurowizja, będąca dziś kiepsk kloaką wszystkiego, co najohydniejsze w półświatku pseudoartystów, pisze. Szkoda pereł rzucać przed wieprze. Cieszmy się z tego, że jeszcze co najmniej pięćdziesiąt procent Polaków ma w sercu miłość do ojczyzny. W innych narodach ta cnota mierzy się w promilach. Waldemar z empatią. Właściwie to wszystko jest trochę smutne. Rafałek przypomina dziecko specjalnej troski, z którego nabijają się koledzy i wpuszczają w różne tarapaty ku uciesze wszystkich. Dla wyciszenia ich sumień na koniec dostaje landrynkę, no i zabawa się powtarza. Tomek. Wzbudził pan nutkę zastanowienia, co mnie tutaj trzyma. Dlaczego wracałem i nie uległem namowom, krewnym, znajomym, nawet w trudnych momentach życia.
Zwyczajnie nie potrafiłem mówić po niemiecku i posługiwać się e, moim zmienionym dla ułatwienia nazwiskiem. A i zza wielkiej wody nie mógłbym dojrzeć naszego orła szybującego nad Giewontem, chcącego obudzić tych śpiących wojów do czynu. Więc nie żałuję. Mimo że z rodakami czasem jest trudno. No naprawdę nie żałuję. Adam. No i popłakałem się. Przypomniał mi pan, dlaczego nie wyjechałem. Piosenka Rosiewicza zawsze mnie wzrusza. Teresa pesymistycznie. Jeśli dojdzie do wyborów przed terminem, czy też w terminie, to podadzą wyborcom łososia drugiej świeżości, a uśmiechnięci na niego zagłosują. Kto niby ten łosoś? Jacek w sygnałach dnia, zakłamany demagog Kwiatkowski, zapytany o Nowaka i Giertycha, uciekł od pytania jak ośmiornica przez mały otwór. Niesamowite. Ten wyczyn ośmiornicy. Sam widziałem. Teresa K. Wszędzie chleb ma dwie skórki. Tylko dlaczego ta Polska jakoś twardsza? No, twardsza, ale smaczniejsza. Zoologiczne wariacje Ewy. Góra zniosła jajo smoka. Z jaja urodziła się papuga. Dobrze wyglądała, lecz odlatywała, gdy koryto przestało żreć. Frunęła, zabierając michę w trzy strony świata. Tak fruwała, aż jej kopyta urosły. Fantastyczne. Maria Jolanta. W jednym z liceów świdnickich na Dolnym Śląsku po przegranej Trzaskowskiego nauczycielki ubrały się na czarno. Tak pogrążyły się w żałobie i nieutulonym żalu. Piękny pogrzeb. Leszek. Nasi celebryci e, dostatnie żyją, e, dlatego, że to Polska właśnie. Jak nie daj Boże Polski by zabrakło, to trudno byłoby im przeżyć. W, w tak zwanej Europie jest więcej lepiej ustawionych darmozjanów, którzy żadnego zawodu nie mają. E, I myślę, że przy zbieraniu szparagów ciężko byłoby zarobić na bieżące wyżywienie. Robert. Dajmy spokój angielszczyźnie pana prezydenta. Znam niewielu Polaków, którzy mówią bez akcentu. Lepiej posłuchać, jak my mówimy po polsku. Czy ktoś mówi jeszcze muzyka, czy matematyka ze właściwym akcentem? Ile osób mówi tę książkę? Ciągle słyszę jadą, idą. Fakt. Lepiej już po angielsku, bo może nikt nie zrozumie. Opinia Macieja. Trzaskoś to naprawdę emanacja P R L u w szczytowym momencie komunistycznej wszechwładzy. Są obrażeni, że nie mają w dzisiejszej Polsce zawrotnych apanaży dla potomków towarzyszy wyniesionych na sowieckich bagnetach. Zostały im tylko soroszowe srebrniki. Chudziutko. Krystyna wzdycha. Mój ojciec został na zachodzie. Teraz syn jest w Anglii. Niestety, pani Krystyno, mój syn jest w Stanach. Żal.
Nowy wierszyk Leszka. Trzeba szukać ratunku gdzie indziej, gdy ciężko i orderu nie ma za zasługi. Donek zwiewał i Szymonek chce iść jego ścieżką. Wszak wysoki komisarz. Dla mnie tylko długi. Żaden to jest mąż stanu, niezbyt czyste ręce, kiepski to kaznodzieja, polityk czy prorok. Długi on tak jak Romek i niewiele więcej, ale znajdą się tacy, którzy się nabiorą. Przejadł się jak szpanerstwem, tak i polityką. Partia jego jest grandą, a nie awangardą. Tyle samo, co zdziałał, co niegdyś Palikot. Potem rolę tę przyjął szósty król, Ricardo. Teraz nie ma protekcji od cioci Angeli. Wujek Trump go wspomoże? Czy lepszych mu brak? Donek czmychnie, by czesać kasiorę w Brukseli. Szymek śni o New Yorku. Długi on aż tak. Tomas. Jestem za przestrzeganiem prawa, ale buntuję się przed wizją sztywnego podziału klasy politycznej na cnotliwych aniołów i totalnych bandytów. Tym bardziej, że krystaliczne anioły mają być grupą wyróżnioną i jedynie słuszną, która zgodnie z tym dogmatem powinna mieć większe wpływy i zawsze ostatnie słowo. Wyznanie to Macieja T. Obejrzałem w odcinkach raporty z toku posiedzeń komisji i przyznaję, jestem pod wrażeniem. Elokwencja delegowanych i aktywnych komisarzy to po prostu zachwyt. Chapeau bas takim geniuszom, jak ten młodociany aktywista, co to ma problem czytać z kartki i jednocześnie z komputera. Facet z niezłomną twarzą Pawki Morozowa. Ja rozumiem. Amerykanie posyłali na orbitę orangutany. Ruscy psa łajkę. Ale żeby dzisiaj posyłać takie kadry na zagładę? No i tyle na dziś. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.